Czemu akurat... League of Legends. Jedna z najbardziej znanych gier na świecie. I w dodatku darmowa. I co ważne, pełna wielu pięknych żeńskich postaci odtwarzanych chętnie przez cosplayerki na eventach. W dzisiejszym odcinku wybierzemy najpiękniejszą i najwspanialszą z nich. W sensie z postaci, nie z cosplayerek. I zdecydujemy, która z nich zostanie naszą miss. Krótko mówiąc, działamy na zasadach kogo bardziej, z lekko nie będzie. W ostatnim odcinku wybieraliśmy sobie Miss Kreskówek, a w dzisiejszym, zgodnie z waszą propozycją, wybieramy sobie Miss Ligi Legend. Jeśli dajecie temu uszanowanko, zostawcie pod odcinkiem łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subujecie, zapraszam do subowania kanału. Jak już jesteśmy przy temacie gier, zapraszam was do linku w opisie na g2a.com, tam znajdziecie je w dobrych cenach, a teraz zaczynamy. Nawet jeżeli nie znacie postaci z Lola, nie przejmujcie się, ja też nie do końca wiem, co na nas czeka, ponieważ dzisiejsze zestawienie przygotował dla nas mój kumpel i moderator Lupi, także wielkie dzięki Lupi. Lupi prowadzi kanał o Pokemonach, więc zapraszam również do niego. A teraz zobaczmy parę numer 1. Kajsa, taka trochę łuczniczka, i Akali, taka tajemnicza ninja. No to może Akali tak na szybki start, a Akali rywalizować będzie z Caitlyn, czyli z kolejną łuczniczką. Gdyby nie ten kapelusz u Caitlyn, wszystko byłoby ok, ale kapelusz zawsze można zdjąć, więc zdejmujemy Akali z ekranu i Caitlyn przechodzi dalej. Caitlyn kontra Vi. Vi. Jak widzicie, mam tutaj figurkę Vi i tutaj figurkę. Wiecie, skąd są te figurki? Jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzach. No i właśnie, teraz, czy Caitlyn, czy Vi z ogromnymi pięściami? Te ogromne piąchy trochę mnie martwią, bo jakbym na przykład kiedyś wrócił późno do domu i bym tak dostał z takiej buff. Zostańmy przy Caitlyn. Vi odpada. Caitlyn albo Jinx. Jinx miała nawet taką swoją piosenkę w League of Legends, w której wyszła na straszną psycholkę. Taka trochę psycho dziewczyna, no. Chyba żaden normalny koleś nie chciałby mieć stukniętej dziewczyny, więc zostańmy w dalszym ciągu przy Caitlyn kontra Sona. Ojejku, Sona to jest taka trochę muza, zawsze przygrywa sobie tutaj na tym instrumencie. To jest chyba harfa? No i Sona ma takie bardzo duże atuty, w dodatku bardzo ładnie się uśmiecha, piękne, błękitne włosy. No, Caitlyn zdetronizowana, dalej przechodzi Sona. Swoją drogą zachęcam do zabawy razem ze mną w komentarzach, napiszcie na końcu, kto wyszedł jako wasze top 1. A Sona powalczy z <laughs> Rek'Sai. O nie, o nie, dlaczego Rek'Sai? No w sumie tego, co pamiętam jeszcze jak grałem w Lola, Rek'Sai faktycznie ma płeć żeńską, ale czy nazwałbym ją kobietą? No niby tak, ale nie, więc Rek'Sai odpada. Sona dalej top 1. Anivia, okej, jest ptakiem, ale też faktycznie jest kobietą, jak kura znosi jaja, oprócz tego ma takie lodowe moce. Sona, zostańmy przy Sonie. Sona kontra Annie. Naprawdę, to jest drugi odcinek z rzędu, gdzie ktoś próbuje wpakować mnie za kratki. Zdecydowanie Sona. Byle nie trafić do więzienia, byle nie trafić do więzienia. Kontra <laughs> Gragas. Czemu akurat Gragas? Co on ma wspólnego z Wiem, co ma wspólnego z kobietą Gragas. Trochę też to miałem jakieś 10-15 kilo temu. Tutaj mamy nawet taką ładną figurkę Gragasa, ale wciąż na piedestale pozostanie jednak Sona. O, co to? To jest chyba Morgana, tylko że na fanarcie. No, Morgana jest bardzo ładna, taka trochę gotka. No okej, no może być, żeby nie było, że cały czas Sona. Postawmy teraz na trochę bardziej mroczną damę. Jak grałem w Lola, bardzo lubiłem grać Morganą. Bardzo fajna na środkowej alejce, na supporcie i nawet w trybie 3 na 3. A rywalizuje z... O kurcze, a cóż to? To jest chyba Kayle na jakimś ładnym skinie. Ej, fajna ta Kayle. Dobra, Kayle przechodzi dalej, Morgana odpada. A Kayle rywalizuje z Vayne. Vayne taka trochę pogromczyni potworów, strzela srebrnymi strzałami, ale jakoś jej stylowa nie do końca mi chyba leży. Kayle wciąż pozostaje. Kayle kontra Janna. Postać wspierająca, z mocą wiatru, z kompo Janna, chociaż to zupełnie nie ma znaczenia. Janna jest super. Zostawmy tym razem Jannę. I Janna kontra Lulu. Lulu nie do końca jest małą dziewczynką, tutaj takie słówko wyjaśnienia, tylko jest yordlem, czyli z takiej chomikowatej rasy znanej w League of Legends. Te wszystkie postacie, które przypominają tak zwane chibi, to są właśnie yordle, a Lulu jest jedną z nich, ale yordle chyba mnie nie kręcą. Janna kontra... A, to jest ta nowa postać, to jest Neeko, ale chyba ciut za młoda. Dalej. Janna kontra Evelynn. No, Evelynn to jest taka trochę lolowa kusicielka. Wydaje mi się, że jest robiona na podstawie tak zwanego sukuba, czyli demona z mitologii japońskiej, który miał kusić mężczyzn i trochę mnie skusiła. Niech będzie Evelynn. Kontra? <laughs> Hiszpańska inkwizycja. Tego się nie spodziewałem. Naprawdę tego nie spodziewał się nikt. Bo nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.
Trochę martwy mem, ale w tym kontekście, no przyznam szczerze, że śmiechłem. Next. Propsuję Lupi. A któż to jest? To jest na pewno na skinie Snow Day, ale co to jest? Przemo, ty wiesz, co to jest?
Nie wiem, może Soraka?
Soraka?
Maruk.
A no, to jest Soraka, faktycznie, Barugi łóżka. Tak, więc Evelynn kontra Soraka. Soraka niby spoko, bo trochę leczy, ale ten róg na środku głowy chyba nie do końca mnie przekonuje. Zostańmy przy Evelynn. I Sejuani ze świnią w pakiecie. Sejuani jest super, jeździ sobie na guźcu i sobie patatajta wesoło po Summoner's Rifcie, czyli po lolowej mapie. Sejuani taka trochę Amazonka, a Amazonki tak raczej dość, dość krótko trzymają facetów, albo nawet trzymają się od nich z dala, więc... Nie, Sejuani nie. Długo nam dostała ta Evelynn, czy coś ją obali? I mamy Shyvanę. <laughs> Aż mi się pewna scena przypomniała z Shyvaną.
No i zrobił genka na Shivanie.
Ale nie, pani lodowa smoczyca to przynajmniej z mojej perspektywy zdecydowanie nie to. Next. Uła, Kindred i to jaki ładny fanart. Naprawdę nie wiem, kto to narysował, ale jest przepiękny. I tylko i wyłącznie ze względu na to, że ten fanart jest tak ładny, Kindred detronizuje w tym momencie Evelynn. O, proszę bardzo, był fanart, a teraz mamy cosplay i to cosplay Zai. No, powiem wam, że naprawdę ładny cosplay. Teraz mam dylemat, bo tak trochę 50-50. Z jednej strony piękny fanart, z drugiej strony piękny cosplay, a postawmy na panią cosplayerkę. <laughs> No nie, i pan cosplayer Rakan. Dla tych, którzy nie grają w Lola, Xayah i Rakan to jest taka lolowa para trochę, pewnie stąd też Rakan w tym zestawieniu. Ze względu na moje preferencje, zdecydowanie Xayah. Kontra... Wow, to jest Jessica Nigri, znam tą cosplayerkę, przebrana za Teemo. Gdyby tu pojawił się Teemo w jakiejkolwiek innej formie, od razu, nie wiem, wyrzuciłbym laptopa przez okno, ale jeżeli jest to Jessica Nigri, to mimo tego, że jest to Teemo najbardziej przeze mnie przynajmniej znienawidzona postać w Lidze Legend, to Jessica Nigri na tym cosplayu pierwsze miejsce. Ej, naprawdę ciekawe, Lupi tutaj wymyślił pomysły, tego się nie spodziewałem. Kontra Pizza Delivery Sivir! Nie wygląda wam ta pani trochę znajomo, bo mi kogoś przypomina, ale nie mogę sobie przypomnieć kogo. A, nieważne, przechodzi dalej. <laughs> O nie! Co to ma być? Cosplay Dravena i to znowu męski. Przyznam, że zabawny. Co to jest za streamer? To nie będzie jakiś Tyler One? Nie.
On chyba miał, bo on jest mainem Dravena, nie?
No, a to mogło być to, no to może być Tyler. W każdym razie Draven odpada. Ło, Shox, więc to Lupi miał na myśli, kiedy mówił, że będą postacie około lolowe. Shox to jest prezenterka niegdyś pracująca dla Riot Games. Teraz, z tego co wiem, jest freelancerką, czyli takim wolnym strzelcem. No ale Shox jest bardzo ładna, ale kurczę, no... Wciąż Pizza Delivery Sivir. Nawet Shox jej nie przebiła, a to już coś. I dalej <laughs> mamy Tarika. Taric wraz z inną postacią, z Ezrealem, są zawsze kojarzone jako taka trochę męsko-męska para. Zresztą no, nawet Taric ma tutaj takiego różowego skina. Wciąż Pizza Delivery Sivir. Ciekawy jestem, czy ktoś z was by wybrał Tarika? <laughs> O nie! I Braum na fanarcie. Ktoś narysował Brauma w wersji Star Guardian, czyli bo jest w LoLu taka seria skinów Star Guardian, takie na wzór czarodziejek z Księżyca i ktoś narysował Brauma, który kompletnie do tego nie pasuje. Szanuję inwencję, ale niestety nie przechodzi dalej. Ale jak tutaj się za ten różowy wąs zaciąga ponętnie. Jankos, pozdro! No nie, jak on... <laughs> Dlaczego on tu go... Dlaczego obsadził tutaj Jankosa? Jankos jest najbardziej znanym polskim graczem League of Legends. Dumnie reprezentuje nas na arenie międzynarodowej. Jankosa oczywiście znam. Byliśmy razem na niejednym evencie. Na moim kanale nawet gdzieś mamy wspólny odcinek. No, powiem tak, Marcin, bardzo ładny chłopak, super koleś, ale nie dla mnie. Wybacz, Marcin. I <laughs> Dzień dobry, ja jestem Nervarien.
Dzień dobry, ja jestem Nervarien.
No, powiem wam, Damian Ziaja tutaj niedaleko mnie mieszka nawet, bym miał blisko do niego. A chciałem Nervariena zaprosić na dzisiejszy odcinek, ale niestety nie zgraliśmy się czasowo. To byłoby zabawnie, gdybyśmy siedzieli tutaj obok, a tu nagle jego zdjęcie by wyskoczyło. No ale jak Jankosa odrzuciłem, to Nervariena chyba też powinienem. Lecimy dalej. Wow, Nidalee to na... To jest chyba fanart czy nowy splash art? Właśnie nie jestem pewny, ale na pewno to jest skin pokojówki, który oczywiście jest również w grze. No i powiem wam, że ze względu na ten ponętny ubiór, Nidalee przechodzi na top 1. Wow, i kolejny wypasiony skin to jest tym razem Miss Fortune. O ile się nie mylę, skin nazywa się Gun Goddess, czyli bogini broni. I powiem wam tak, gdyby była na skinie podstawowym, który według mnie jest przepiękny, mogłaby tutaj porywalizować z Nidalee, ale na tym skinie wydaje mi się trochę mniej atrakcyjna. Lecimy dalej. Riven, Battle Bunny Riven. Zabawna ciekawostka, jest taki koleś BoxBox, jest on oczywiście streamerem i youtuberem oraz graczem League of Legends i kilka razy zrobił cosplay właśnie Riven. Możecie go gdzieś tutaj widzieć w tej chwili na ekranie. I przyznam, że naprawdę mu wyszedł. Jednak wciąż Nidalee. Wow, Kitty Cat Katarina, bardzo stary skin halloweenowy, ale jednocześnie bardzo ładny. I Katarina, no, jest chyba jedną z najładniejszych, o ile nie najładniejszą postacią w grze, więc jeżeli ktoś może tutaj zdetronizować Nidalee, to tylko i wyłącznie ona. Katarina przechodzi na podium. Kontra Irelia. No, Irelia trochę ma mało sympatyczny wyraz twarzy, nie? Taki jakby chciała na nas krzyczeć za każde drobne przewinienie w domu. Zostańmy przy Katarinie. I kolejna postać? Ohoho! Proszę bardzo, Leona! I to na jakiej skórce? Takiej letniej. No, lato się zbliża. Leona w pięknym stroju kąpielowym z deską surfingową. No okej, kupiła mnie. I to zupełnie nie przez strój kąpielowy, to tylko i wyłącznie przez deskę. Zawsze chciałem nauczyć się surfować. Może kiedyś zrobię nawet taki odcinek, jak uczę się surfować albo pływać na wakeboardzie, ale to w lecie. Ojejku, ojejku! No tutaj długo nie będę się zastanawiał. Moi drodzy, Ahri zdecydowane top 1. Mimo tego, że Leona jest super, to ten obrazek kupuje mnie w 200%. I kontra Master i Lupi! Specjalnie go zostawił, to jest ostatnie zestawienie dzisiejszego dnia. Postać numer 40, specjalnie go zostawił na koniec. Nawet mam koszulkę z Masterem Yi, ponieważ jest to moja ulubiona postać z League of Legends. Nie mogę dokonać tego wyboru, to jest za trudne. Możemy mieć Przemo dwa pierwsze miejsca?
Możemy.
To mamy dwa pierwsze miejsca w takim razie. Jako facet zdecydowanie wybieram Ahri, ale jako gracz Mastera Yi zawsze wierny. Gusta bywają różne, więc dajcie znać w komentarzach, kto według was powinien zostać dzisiejszą Miss. Możecie również wrzucać tam propozycje kolejnych tematów na odcinki tego typu. Jeżeli dzisiejszy wam się spodobał, pamiętajcie również o pozostawieniu łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału i na poprzednie odcinki. To wszystko na dziś. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się ciepło. Cześć! No i gitarka.